Pan za każdym razem mówi, że w lewo, ja w prawo. Pan w prawo, a ja chcę jechać w lewo.
Dobra. I żeby zauważyć, że włączyłem.
A, dzięki.
No to. Jaki no?
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Dobra, wyjeżdżamy w lewo i na światłach prosto.
Czyli w lewo.
Tylko zobacz, jak oni się fajnie ustawili przy prawej krawędzi.
Aha, a ja nie?
No, my jeszcze nie dojechaliśmy, ale tak jak gdyby zapobiegawczo informuję.
No tak. Nie no wiem, że on będzie skręcał, no ale nie powinienem.
No wiesz, nie wiadomo, czy będzie skręcał.
No, tak.
Najczęściej skręcają, ale to nie jest reguła.
No.
A gdzie my mieliśmy pojechać, powiedz?
A, to za późno. Mogę się jeszcze zmienić, czy...
No jaka jest linia?
No niby nie mogę. Kurde. O, panie.
No niestety. Bierz sobie na razie na lewy. Tu można pojechać z dwóch pasów. Albo ze środkowego, albo z tego. Jeżeli tamten był zajęty, no to z tego na razie lepiej.
To.
Daj sobie jedynkę, bo karetka jedzie.
Czy...
Ruszamy. Rusz, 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 rusz. Do światła zjedziemy. Tam dalej, tam prosto, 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 prosto. Rusz kawałek, rusz kawałek. Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No i zielono.
Jedziemy. Kurna, obskoczyłeś wszystkie krawężniki. Czemu tak?
Nie wiem, bo myślałem, że się zjeżdża na bok.
No ale...
No.
Do lewej, wychyl się do lewej. Będziesz tak stał na niego, patrzył prosto, to nic z tego nie wyjdzie.
No. Jeszcze?
Wychylamy się jeszcze. No pewnie, że tak. Wychylamy się, wychylamy się.
No ale jak się...
Dobra, podjeżdżaj. On jest duży i on zdąży zjechać. No będziemy czekali, aż on cały zniknie z pola widzenia i się okaże, że światło się zmieni.
No tak. Tego pasa w lewo.
Pojedziemy gdzie? I tak pojedziemy.
No. Światło zgasło. Kurde.
A to ciekawostka. <laughs> I kto w takiej sytuacji jedzie pierwszy?
No nie my. Bo są trójkąty.
No to powiem Ci szczerze, że taka sytuacja skomplikowała się.
<laughs>
No ale dobrze, no tak to samo życie. No i jedziemy.
Jadę z tłumem.
Jadę z tłumem, tak jest. Obserwuję sytuację na tramwaje rzut oka. Tutaj na pieszych, uwaga. O, wróciły światło do życia.
No.
Dobra, na razie zawróćmy tyłem, wykorzystując tutaj miejsce parkingowe.
Infrastrukturę. Dobra.
Dobra, to nie jest parkowanie, musisz się chować do końca.
No, w sumie nic nie widzę. Mhm.
I w prawo jedziemy.
Tutaj wiesz, ta lewa, to się jedzie w tym skarbowym. Nic tam nie ma takiego specjalnego, no ale tutaj zdarza się, że jeżdżą egzaminy.
Mhm.
No bo dobra, pojedźmy w lewo. No niech będzie. Także tu w lewo, tak.
Tutaj w lewo? Dobra. To jest jednokierunkowa. Musiałam jechać na tę ciągłą, bo tutaj samochody stoją.
Mhm. I na skrzyżowaniu będzie w prawo.
Skrzyżowanie będzie w prawo. No tutaj też tak stoją, to muszę na ciągłą najechać.
Zatrzymaj się sekundkę, zatrzymaj się. Zobacz, jaka jest odległość do samochodu. Mówi, że musi ciągło najechać, zobacz. I jeszcze jest zapas.
Mhm.
To wcale nie musisz, moim zdaniem. Jedziemy. Mamy prawie 2 metry do samochodu, obok którego mijamy. A pół metra by wystarczyło. No dobra, no jak było, tak jak mówisz, jak było, tak było.
Dobra, gościu sobie ściął.
Wychyl się lekko do lewej. Powolutku, powolutku, coś tam widać.
Jedzie samochód, ale i za tym jeszcze jeden i wtedy mogę jechać.
Ale podjedź sobie kawałek jeszcze, minimalnie.
Bo teraz mogę jechać.
Jedź sobie troszkę wolniej, zaparkujmy po lewej stronie. Bo tutaj za szarym może być.
Tu za szarym?
Tu, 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 no. Ale poczekaj, zahamuję ci.
A.
Tu zobacz, jedzie samochód.
Ja muszę go przepuścić.
Może byśmy zdążyli, może nie. No ale musiałem zainterweniować.
Dobra, koniec egzaminu.
Ale nie widziałaś go, czy myślałaś, że zdążysz?
No myślałam, że zdążę.
Mówię, na siłę pewnie byś zdążyła. Natomiast proponowałbym nie śpieszyć się tak.
Tylko odczekać.
Tym bardziej, że to był tylko jeden samochód, pojechałby sobie, nie byłoby problemu.
Mhm.
Jedziemy dalej, w tamtą stronę, w której jechaliśmy.
Dobra.
Zatrzymaj się chwilkę, poczekaj, muszę zahamować znowu.
O!
Ale wiesz, nie widziałeś go?
Też nie.
Kurde, belek. <laughs>
<laughs> Jak tak było dobrze teraz za jednym razem.
Pamiętasz, jak to leciało? Troszkę do prawej, troszkę zjedź sobie bliżej i stoimy.
Pamiętam chyba.
Chyba że za tym wolisz, obojętne.
Ale nie wiem, gdzie jest więcej miejsca.
Tu chyba więcej.
No to podjadę.
Troszkę do prawej. Ale nie, ale po co korekta?
Mogę korektę zrobić.
Wszystko dobrze jest. Trzymaj tak kierownicę, skręć z powrotem do lewej na maksa. I stop. Spójrz lusterko.
No jest równolegle.
Momencik. Aha, oni parkują. Dobrze, no to wyjeżdżaj, też próbujemy. Tak jak powiedziałeś, korektę można oczywiście zrobić, ale tutaj nie było potrzeby, tak jeszcze raz.
Jeszcze raz, czy...
Bo na skręcony kołak wjeżdżasz, na skręcony wyjeżdżasz. No, troszkę może być za głęboko teraz. Zobaczymy zaraz. Albo na żyletki wjedziemy. No nie, no śmiałem wątpić przez chwilę. <laughs> Zwracam honor. Dobra, do 3 razy sztuka.
Jeszcze raz. O Jezu, ale farcik.
Chociaż przez chwilę ja już byłem przekonany, że...
Ja też.
Ale to nic, nie zamykam oczy, nic nie komentuję.
Mogę do przodu podjechać delikatnie?
Ale po co?
W sumie tylko dotknęłam.
Ale skończyliśmy parkowanie i jest w porządku.
Okej.
Także 3 na 3.
O, znowu egzamin.
Jest to zmiana planów. Pojedźmy za nim kawałek.
Dobra. What? No nie, no serio.
Jedziemy.
No serio, serio, no wystawiłaś, kurczę, całą maskę
Przed.
przed nadjeżdżające auta i się pytasz, czy serio.
O, skręcili w prawo.
No to my też jedziemy w prawo.
Dobra.
To jest ta uliczka, nie wiem, czy pamiętasz, że jest dosyć wąsko. Poparkowane są samochody z prawej strony, jak będziemy teraz jechali. No i trzeba uważać na tych z naprzeciwka, tak? Żeby się w razie czego minąć. Więc jak jedziemy, nikogo nie będzie z naprzeciwka, to trzeba korzystać.
O, on teraz tak zrobił, że...
Lewy kierunek. No musiał się gdzieś tam schować, bo nie przejechałby.
Uj.
A dalej coś się dzieje, czy można jechać, bo nie widzę? I jedziemy.
Można jechać.
No to cyk. Ale życia, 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 uciekajmy. Każda sekunda jest ważna. O, bardzo dobry, bardzo dobry czas. Nikogo nie ma. Korzystajmy z tego.
Jedziemy za nimi?
A gdzie oni tu pojechali? Pojedziemy za nimi, pewnie, że tak.
Dobra.
Nie siedzimy im na zderzaku, też ich nie stresujemy.
Dobra, zdążę. Łomatko, panie, jedyna. Będą zawracać. I co ja mam teraz zrobić?
Schowaj się do prawej strony. Do prawej, do prawej, do prawej i zatrzymajmy się na chwilę.
Może trochę tak do jeszcze do...
Mhm.
Jezu, nie chcę ich stresować.
No to wsteczny, cofnij sobie do krawężnika, tak jakbyśmy parkowali.
Nie skoczyło mi.
Troszkę do krawężnika jeszcze się przybliż. Jeszcze troszkę, tylko żeby było równolegle. Bo patrz, prawe koło jest przy krawężniku, ale przód jest daleko. Skręć w lewo kołami. I zobacz, tym sposobem przód będzie nam się... Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek i stop. Zobacz, moim zdaniem trudne miejsce tak naprawdę.
No.
Postójmy chwilę. Tak naprawdę trudne miejsce, bo po pierwsze nie bardzo było jak się schować w bramę, gdyby ta brama była chociaż otwarta.
Oj. No, a on teraz musi robić zawracanie na 3, tak?
Ale poradził sobie kursant bardzo dobrze. Młody chłopak. Jedziemy dalej.
To ciężko.
No to my też tak zawróćmy sobie.
Dobra, czyli muszę...
Tylko jest to w kolejnej bramie w takim razie.
Dobra. I tu już skręcę.
Lewy kierunek powtórz, ale kręć raz do końca kręć, do końca kręć. Mało jest miejsca. Nie można tak odpalać tą kierownicą. Czekaj, te czujniki wyłączę. Jedziemy.
Uff.
Jedziemy. Ach, musiał też kierowca strąbić kobietę. Ja nie wiem.
Kierowcy to.
Ja nie wiem, o co tu chodzi. Naprawdę już każdy... Inaczej, mam na to wytłumaczenie. Kursantka mi powiedziała, że to jest przedświąteczna taka gorączka i każdy jest napięty, podobno zestresowany i musi odreagować.
Mhm. Tak, tak.
I na światłach w lewo. Ale zmienię pas w lewo na światłach. Kurde, pociąguj.
Jezu, czemu mi się myli lewo z prawym? Cały czas.
<laughs>
Ja pierdzielę.
No to ja się mogę ciebie zapytać.
Pan za każdym razem mówi, że w lewo, ja w prawo. Pan w prawo, a ja chcę jechać w lewo. Jezu, parę maniak. Pan za każdym razem mówi, że w lewo, ja w prawo. Pan w prawo, a ja chcę jechać w lewo.